Dostałem propozycję walki właśnie w Rosji, dokładnie w Władywostoku, na, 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 na gali Draka siedem. Ja powiem tak, ja nigdy, nigdy nie wybierałem walki. Taką walkę jak dostaję gdzieś od organizatora, wszystko się zgadza, dogadujemy się, jest odpowiedni kontrakt zadowalający obydwie strony, mnie i organizatorów gali. Ja, ja jadę robić dobrą walkę, chcę zrobić dobrą walkę, jeżeli mi się uda, fajnie. Nie myślę o tym, żeby poddać walkę, żeby znokautować, nie. Ja, ja wychodzę po prostu robić walkę, przepracowaną pracę, żeby zostawić w ringu, żeby był ten efekt. Mam nadzieję, że, że będzie ok. I, i tutaj, tutaj, no co ja mogę powiedzieć, no walczę u, u nich w kraju, walczę u niego, on jest jak gdyby u siebie, ale, ale może to też jest taki motorek napędowy tego wszystkiego. Mi, mi naprawdę, ja, ja, ja nie czuję jakichś takich, no co ma być, to będzie, tak? Na pewno będę pracował na to, żeby, żeby, żeby jak najmniej dać jakichś, nie wiem, kontrowersyjnych dla sędziów, nie wiem, do punktowania czy cokolwiek, chociaż mówię, ja bym nie chciał się tym tutaj sugerować, no wiem co robię, podejmuję walkę na wyjeździe, to jest normalna rzecz, tak, my jeździmy do kogoś, ktoś do nas przyjeżdża, no i, i, i nie można, no ja nie, nie, nie unikam walki, tak, będę, będę robił wszystko, żeby, żeby ją podjąć. Jak to będzie, no to mówię, to, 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 to czas pokaże. Trenuję obecnie w Graplingu Kraków, gdzie jestem zarówno i trenerem, jak i, jak i zawodnikiem tego klubu. Tam pomaga mi cały ten skład, cały team chłopaków właśnie z Graplingu Kraków, gdzie no, chciałbym im notabene też podziękować za ten udział w moich treningach, w mojej pracy, bo to nie tylko ja wkładam w to pracę, ale, ale dzięki kolegom, którzy mi tam pomagają na zajęciach, no, mam nadzieję, będzie widoczny efekt końcowy na, na gali. Przygotowuję się też, jeżdżę jeszcze do klubu Halny Nowy Sącz, gdzie, gdzie jak doskonale wszyscy wiedzą, którzy się orientują w stójce w K jeden. Jest tam wielu doskonałych zawodników, czołówka Polski kickboxingu i walczących chłopców na zasadach K jeden, nie tylko, bo na zasadach M M A tak samo. Chodzi mi tutaj o, o Damiana Krawczyka, o Kubę Majocha, o, o Rafała Dudka. No, chłopcy mi tam pomagają. Zawodowe M M A zacząłem trenować bodajże w dwa tysiące czwartym roku. Przerzuciłem się ze sportów chwytanych, takich jak, jak judo. Troszkę, troszkę próbowałem, trenowałem w, Jiu-jitsu, jak i, jak i, jak i troszkę boksów. To wszystko dokształcałem u siebie w mieście we, we Włocławku, w klubie Husaria, jeżeli chodzi o chwyty. W starcie boks, w starcie w klubie Start Włocławek, no, szlifowałem swoje boksy tak jak po prostu nauczyłem się uderzać i tak jeżeli dostałem propozycję walki z jednym z lepszych, z jednym z najlepszych grapplerów, no myślę, że na świecie, na dzień dzisiejszy jest uznawany za właśnie jednego z najlepszych <clears throat> grapplerów i chwytaczy, jako dominującego miękkie poddania w najlepszej federacji U F C. No i, no i czemu nie podjąć takiej walki? Jest okazja. Wyszło jak wyszło, wykonał swoje, <laughs> wykorzystał swoje atuty, no rewelacyjne miękkie, <clears throat> miękkie poddania. No niestety nie udało mi się przed tym ustrzec i, no i, no i walka, że tak powiem, dla niego wygrana, ale, ale, ale że tak powiem, było to dla mnie bardzo taka, no, pozytywna konfrontacja z takim zawodnikiem. Ambicje wzięły górę, nie? I, i, i dlaczego nie podjąć takiej walki? No jest taka szansa, trzeba to wykorzystać, spróbować, tak? Nie miałem nic do stracenia, tylko więcej do zyskania, tak? A, a kwestia taka, że no to się stało praktycznie tydzień przed odlotem. No łudziłem się też tym, że to troszeczkę puści. No niestety tak było, że właśnie tak jak mówię, tydzień przed odlotem ważyłem osiemdziesiąt, dokładnie chyba osiemdziesiąt dwa, czterysta czy sześćset, a, a walka była zakontraktowana na osiemdziesiąt cztery kilo, bodajże, czy osiemdziesiąt trzy, jakoś już tam nie, nie kojarzę, ale myślę osiemdziesiąt cztery było w ten, a, a Maja, <clears throat> Maja na wadze ważył yy, po przylocie, jak przyleciałem do Finlandii wtedy, no to Maja ważył osiemdziesiąt dwa z kawałkiem. Yy, ja niestety ważyłem bodajże, nie wiem, czy podchodząc pod siedemdziesiąt osiem kilo, a to tylko i dlatego wyłącznie, no bo wagę wtedy miałem większą, a spowodowane to było właśnie jakimś wirusem, rozstrojem żołądka, tego typu rzeczy. Z perspektywy teraz pewnie bym inaczej się zachował, prawda? No bo tam była kontuzja, było to. No ale widocznie tak miało być, tak? Ja jestem tutaj po pięciu latach z powrotem i, i właśnie się cieszę z tego powodu, bo robię to, co lubię i, i tak jak mówię, no, po walce z Damianem Mają minęło pięć lat, gdzie dostałem propozycję walki na Angels of Fire, walki wieczoru. Wiadomo, że przyjąłem ją i, i udało się wygrać tą walkę na Angels of Fire i no i tak dalej, i, i walczymy dalej, będziemy robić wszystko, żeby było jak najlepiej, nie? Ten B P S tak zwany, czyli bezpośrednie przygotowanie startowe, no w moim przypadku jest od półtora miesiąca. Wiemy dobrze o tym, że nasz organizm jest narażony na różnego rodzaju mikrourazy i, i no musimy mieć, bądź każdy z zawodników dba o to, powinien dbać o to, żeby ten organizm, ciało swoje jak najszybciej po każdym jakimś tam tygodniowym mocnych uderzeniu treningów czy, czy innych rzeczach po prostu dbać o to, żeby, żeby, żeby była, że tak powiem, wracała sprawność fizyczna, tak? I, i no, W moim przypadku tego typu sprawami, czyli masaż i, i, i doprowadzanie mojego ciała do, do stanu takiego pozytywnego po mocnych treningach. Jest to osoba, która ma duży wpływ na to. Julian Czabański, jest on masażystą, który, który, który właśnie dba nad, nad tym wszystkim i chciałbym mu też tutaj podziękować za, za bycie takim moim trenerem odnowy biologicznej, który no, ma, ma wpływ na to wszystko, że, że doprowadza mnie do stanu takiego pozytywnego. Nie ma, nie ma co ukrywać, no, w moich przygotowaniach również, jak i no, praca chłopców na treningu ze mną w klubie, w sali, yy, na siłowni, gdziekolwiek na stadionie, no, musi być poparta, że tak powiem, no, sponsorami, wsparciem sponsorów i chciałbym, chciałbym tutaj jak najbardziej podziękować firmie, która mnie yy, zaopatruje yy, w suplementację, yy, a mianowicie jest to firma Aminostar, firma Viking w Krakowie, jakże i firma, która no, ubiera mnie w, w ciuchy, firma B A T. Jakże, <clears throat> także, także chciałbym podziękować firmie M D, M D Sport z Krakowa. Tak jak mówię, no, te, te firmy wspierają mnie w przygotowaniach do, do walki, więc jestem im bardzo wdzięczny tutaj za pomoc.